Witam serdecznie w wędkarskiej szkole portalu marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda. Chciałem dzisiaj opowiedzieć troszkę o wędkach, o ich rodzajach, budowie i przeznaczeniu. Wędki możemy podzielić na różne kategorie, różne rodzaje. Najprostszym podziałem wędek byłoby podzielić na, je na wędki długie i krótkie, ale to podział bardzo mało mówiący i prawie niewiele znaczący. Pierwszym takim mm, najważniejszym podziałem wędek byłoby wskazanie materiału, z którego są one zrobione. Na przykład jedne są zrobione z włókna węglowego, inne z włókna szklanego, a jeszcze inne z materiałów naturalnych, od chociażby z bambusa czy z kawałka jakiejś, jakiejś gałęzi drzewa. Drugim podziałem bardzo istotnym będzie podział wędek na wędki segmentowe, chociażby takie jak ta, składające się na przykład z trzech segmentów, które możemy ze sobą łączyć za pomocą odpowiednich złączek, bądź też wędki teleskopowe, w których każdy segment jeden jest schowany w drugi. Dzięki temu są bardzo łatwe w transporcie.
Jeszcze jedną kategorią podziału wędek będzie podział wędek z uwagi na ich ciężar wyrzutowy. Tu mamy także bardzo dużo takich małych podkategorii, podgrup wędek. Na przykład ta ma ciężar wyrzutowy od osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu gramów. Wędka Pilker, przeznaczona do połowów morskich. Ale inna wędka podob-, o podobnie brzmio-, brzmiącej nazwie, Piker, ma ciężar wyrzutowy, trudno mi tutaj znaleźć, do dwudziestu pięciu gramów. Zaledwie do dwudziestu pięciu gramów. Ale jeszcze inaczej. Można by było powiedzieć o ciężarze wyrzutowym, jeśli zwrócimy uwagę na wędki karpiowe. Tutaj oznaczenie jest nieco inne. Tutaj producenci wędek oznaczają na wędkach, no, prawdę mówiąc, nie ciężar wyrzutowy, czyli nie tą wartość, którą wędka jest w stanie udźwignąć przy rzucie, ale zupełnie inny ciężar, zupełnie inną wartość. Podaje się w karpiówkach na przykład, że karpiówka ma trzy L B S, albo trzy i pół, albo dwa i pół, albo dwa L B S. Na czym to polega? O co tutaj chodzi? Chodzi o to, ile daną wędką, jaki ciężar daną wędką można podnieść do góry, tak aby jej blank, tak chyba się to nazywa, wygiął się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. O tym też w dalszych filmach Szkoły Wędkarskiej portalu marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda będę mówił, omawiając w kolejnych odcinkach różne rodzaje, kategorie wędek i ich przeznaczenie. Ogólnie teraz opowiem o kilku rodzajach wędek. Teraz mam w ręku wędkę, którą można, którą nazywamy batem. Jest to wędka teleskopowa. Jej długość zazwyczaj mieści się w granicach od dwóch do ośmiu metrów. Wędka charakteryzuje się tym, że nie ma przelotek, nie ma mocowania na kołowrotek. Żyłkę dowiązujemy do jej końca.
Za pomocą specjalnego łącznika, bądź też niektórzy robią to nawet bezpośrednio, doczepiając żyłkę do samej szczytówki tej wędki. Bat przeznaczony jest do połowów z bliskich odległości, przeważnie małych rybek, rybek spokojnego żeru, tak zwanego białorybu, płotek, uklei, leszczyków, krąpików i tak dalej. Spinning. Spinning to wędka przeznaczona do łowienia drapieżników. I tutaj mamy też kilka rodzajów spinningów, w zależności od ich akcji, od ciężaru wyrzutowego, od tego, czy są to wędki segmentowe, czy też wędki yy, teleskopowe. Spin, spinning teleskopowy, tak zwany telespin. Pokażę go, jak wygląda. Wygląda dokładnie tak. Nie będzie go dokładnie widać. W spinningach też jest podział. Też możemy wędki spinningowe podzielić na spinningi lekkie, a wcześniej jeszcze ultra, ultra lekkie, średnie i ciężkie. Wszystko w zależności od ciężaru wyrzutowego. Ale także ważny jest podział spinningów na wędki na przykład o akcji szczytowej, parabolicznej, czy też semiparabolicznej. Są także spinningi, nie mogę go teraz pokazać, bo go tutaj nie mam, tak zwane wklejanki z końcówką bardzo podobną do na przykład końcówki pilkera, taką miękką, bardzo delikatną, dzięki której można wyczuć bardzo delikatne, charakterystyczne branie sandaczy. Wędka karpiówka to bardzo nietypowa wędka. Wędka o bardzo dużej przeważnie wytrzymałości, bardzo dużym ciężarze wyrzutowym. Aczkolwiek tu nie chodzi o ciężar wyrzutowy, tylko tak jak wspomniałem wcześniej, o ten ciężar, który, który wędka wy, wytrzymuje, podnosząc, podnosząc jakiś ciężar do góry.
Karpiówki też możemy podzielić na różne grupy, podgrupy i tak dalej. O tym też jeszcze kiedyś wspomnę. Karpiówki dzielą się na wędki dwu- lub trzyczęściowe przeważnie, bądź też, bo tu też mam karpiówkę, to też jest karpiówka, karpiówkę teleskopową. To bardzo nietypowa wędka. Zresztą wszystkie wędki są nietypowe. Każda przeznaczona do łowienia inną metodą innego gatunku ryb. Ale karpiówki mają to do siebie, że są bardzo często przez producentów szczególnie dopracowywane. I o nich warto powiedzieć kilka słów więcej. Ale ten temat nie zmieści się dzisiaj w tym filmie, w którym chcę pokazać ogólny podział wędek. Dlatego o karpiówkach, spinningach i innych wędkach jeszcze będę mówił, jeszcze będę do nich wracał. Wędka do łowienia z plaży, w morzu, do surfcastingu. To wędka o bardzo dużych wytrzymałościach. Ta ma ciężar wyrzutowy dwieście dziesięć gramów, a sama ma długość cztery przecinek dwadzieścia metra. Jest to wędka bardzo mocna, zaopatrzona w zaledwie, tak jak w tym wypadku, sześć elementów. Wędka długa, wędka przeznaczona do dużych obciążeń, z takim bardzo długim dolnikiem, który wkłada się w odpowiednie, w odpowiednio przeznaczone do tego podstawki. Odległościówka przeznaczona do łowienia z dalekich odległości, jak sama nazwa wskazuje, na spławik. Oczywiście wędka z kołowrotkiem. Ona charakteryzuje się tym, że ma bardzo dużo cienkich przelotek. Feder to koszyk, także nazwa wędki do metody właśnie gruntowej. Ciężar wyrzutowy federa nawet do stu dwudziestu gramów, tak przeważnie oznaczają producenci, ale ważne jest tutaj w tej wędce to, że mamy wymienne końcówki.
Ostatnia, ostatni szczytowy element wędki daje się po prostu wymieniać. Przeważnie producent daje nam trzy elementy do wymiany, trzy szczytówki, każda oznaczona innym kolorem, każda o innej, o innym ciężarze wyrzutowym, o innej wytrzymałości. W federach, w pikerach końcówki wędek oznaczone są, zaznaczone są różnymi kolorami. Każdy oznacza inną wartość, inny ciężar wyrzutowy, inną miękkość, inną, inną swoją sztywność. Tu w tym wypadku widać wyraźnie, że czerwona jest bardzo giętka, bardzo miękka. Ta pomarańczowa, żółta nieco sztywniejsza, a zielona najbardziej sztywna. Ale warto zwrócić uwagę, że u różnych producentów te oznaczenia kolorami <laughs> bywają różne. Trzeba zwracać, jeszcze raz podkreślę, zwracać uwagę na to, jakiego producenta wędką, federem dysponujemy. Takie końcówki będzie miała, będą miały, dodatkowe końcówki będą miały zarówno federy, pikery, heavy federy i winkle pikery. W każdych z tych wędek będziemy mogli, będziemy mieli możliwość doboru ostatniego elementu wędki. Omówiłem podział wędek bardzo, ale to bardzo z grubsza. Do wędek jeszcze w szkole wędkarskiej będę wracał, będę o nich mówił szczegółowo, bardzo szczegółowo. Dzisiaj chodziło mi tylko o to, aby pokazać te najważniejsze różnice. Nie pokazałem wszystkiego z uwagi na to, że nie miałem możliwości pokazać wszystkich wędek. Pokazałem tylko te najważniejsze, do których miałem dostęp. Ale do każdej wędki jeszcze w dalszych częściach będziemy wracać. Będę o wędkach jeszcze opowiadał wiele, także o tym, jak mocuje się na tych wędkach kołowrotek. Ale o tym, o tym już po tym. Dziękuję Wam za uwagę. Nadsyłajcie swoje propozycje do dalszych filmów w Szkole Wędkarskiej portalu marfish kropka p l. Wędkarstwo i przygoda. Swoje propozycje tematów przysyłajcie na adres marfish małpa marfish kropka p l. Hej!